To jest podcast Więcej niż szczęśliwe małżeństwo. Jeśli dążysz do lepszej relacji małżeńskiej, to ten podcast jest dla Ciebie. Mamy nadzieję, że ten podcast to przestrzeń rozmów o relacjach, o małżeństwie, rodzinie, trudnościach codzienności, ale też o radościach i nadziejach.
Cześć, tu Monika. Witaj w kolejnym odcinku, w którym rozmawiamy o rzeczach, które naprawdę zmieniają życie. Nie tylko na poziomie teorii, ale w codziennej, namacalnej rzeczywistości. Dzisiaj chcę porozmawiać z Tobą o czymś, co dotyczy chyba każdej z nas, kto jest w związku. O czymś, o czym wszyscy wiemy, że istnieje, ale rzadko rozumiemy, dlaczego to się dzieje. Zacznę od pytania. Czy kiedykolwiek zastanawiałaś się, dlaczego ty i twój partner reagujecie na stres tak zupełnie inaczej? Wiesz, o czym mówię. Ta scena, która pewnie dzieje się w wielu domach, również w moim. Jest późny wieczór, dzieci w końcu śpią albo prawie śpią. W lewie, w zlewie piętrzy się bałagan po kolacji, oczywiście zmywarka się popsuła, a może pralka, może jedno i drugie. I twój partner wraca do domu. Widzisz po nim, że był trudny dzień, jest spięty, milczący. Ty też jesteś wykończona, ale inaczej. Ty czujesz, czujesz się, jakbyś nosiła świat na ramionach, ale nie możesz go odstawić, no bo kto go wtedy będzie trzymał? I wtedy jeden komentarz, jeden drobiazg i wybuch. On eksploduje, podnosi głos, może trzaska drzwiami, może po prostu wychodzi. A ty? Ty zamykasz się w sobie. Milkniesz. Czujesz, jak ściska ci się gardło, jak łzy podchodzą pod powieki, ale je powstrzymujesz, no bo no nie chcesz przecież robić sceny. I siedzicie potem po przeciwnych stronach pokoju. Każdy we własnym świecie, czując się kompletnie niezrozumiani. Czy to znajome? Bo jeśli tak, to dzisiejszy odcinek zmieni twoje życie. Tak dosłownie. Przez lata mówiło się nam, że to kwestia charakteru, że on jest zbyt impulsywny, że ty jesteś zbyt emocjonalna, że trzeba popracować nad komunikacją albo zrozumieć nawzajem swoje potrzeby. Ale prawda jest inna. To nie charakter, to biologia. I gdy zrozumiesz tę biologię, gdy naprawdę głęboko zrozumiesz, jak hormony kształtują wasze reakcje na stres, wszystko się zmienia. Przestajecie walczyć przeciwko sobie. Zaczynacie tańczyć ze sobą. Więc nabierz wygodnie powietrza. Może nalej sobie herbaty, usiądź wygodnie, bo za chwilę zanurzymy się w przełomową naukę, która przepisuje zasady gry w związkach.
Zacznę od czegoś, co brzmi jak science fiction, ale jest stuprocentową nauką. Twoje ciało i ciało twojego partnera metabolizują stres fundamentalnie inaczej. Nie chodzi tylko o to, że inaczej się czujecie. Chodzi o to, że wasze mózgi, wasze hormony, wasze systemy nerwowe reagują według zupełnie innych algorytmów. I tutaj zaczyna się fascynująca historia. Przez dziesiątki lat naukowcy badali stres jako coś uniwersalnego. Jakaś presja i wtedy wkracza kortyzol. Idzie w górę, jest reakcja, walcz albo uciekaj i koniec historii. Ale w ostatnich dwóch dekadach odkryto coś, co całkowicie zmieniło tę perspektywę. Odkryto, że te same hormony, które regulują płodność, testosteron u mężczyzn i progesteron u kobiet, również kształtują sposób, w jaki reagujecie na stres. A słyszysz to? To nie są oddzielne systemy. Płodność i stres są ściśle ze sobą połączone. I to ma głęboki sens ewolucyjny pod wieloma względami. My omówimy jeden. Przez tysiące lat przetrwanie gatunku zależało od tego, czy mężczyźni i kobiety potrafili reagować na zagrożenie w sposób, który się wzajemnie uzupełnia. Czyli nie ty reaguj tak jak ja, bo inaczej jest źle, tylko ty reaguj inaczej niż ja, bo razem tworzymy coś kompletnego. Komplementarność, nie konflikt. Ale zanim przejdę do tego, jak to działa w praktyce, muszę pokazać Ci mechanizmy. Bo gdy zrozumiesz, dlaczego się dzieje się to, co się dzieje, będziesz mogła transformować swoją codzienność. Zacznijmy od mężczyzn. Od testosteronu. Gdy twój partner staje w obliczu stresu, czy to presja w pracy, czy konfrontacja, czy nawet kłótnia z tobą, jego ciało uruchamia starożytny system reakcji. Badania pokazują, i teraz będę cytować konkretne rzeczy, pokazują, że mężczyźni często wykazują silniejszą początkową reakcję kortyzolową w obliczu ostrego stresu. A to znaczy, ich poziom kortyzolu, głównego hormonu stresu, szybko i mocno rośnie. Brzmi jak słabość? Jak no wiesz, ten stereotyp, mężczyźni nie radzą sobie ze stresem. Właśnie tutaj zaczyna się magia. Bo jest jedno badanie naukowe opublikowane w dwa tysiące piętnastym roku, które odkryło coś niesamowitego. Mężczyźni z wyższym poziomem testosteronu mają niższą reaktywność kortyzolową pod wpływem stresu.
Przeczytam to jeszcze raz, bo to kluczowe. Wyższy testosteron, niższa reakcja stresowa. Co to oznacza? To oznacza, że testosteron działa jak tarcza, jak stabilizator. Pomaga ciału szybciej wrócić do równowagi po wyzwaniu. Testosteron nie tworzy problemu, łagodzi go. Napędza skupienie, odwagę, zdolność do szybkiego podejmowania decyzji, fizyczną gotowość do działania. Czyli gdy twój partner reaguje na stres działaniem, gdy chce natychmiast coś naprawić, rozwiązać, zrobić, to nie jest brak empatii. To nie jest ignorowanie twoich potrzeb. To jest jego biologia mówiąca, muszę to naprawić teraz. On jest zaprojektowany dosłownie na poziomie hormonów do szybkiej, decyzyjnej akcji. Do tego, by w obliczu zagrożenia chronić, rozwiązywać, działać. I przez tysiące lat to działało. Gdy był drapieżnik, gdy był wróg, gdy było fizyczne zagrożenie, ta reakcja ratowała życie. Ale, i tu jest haczyk, testosteron działa świetnie w sprintach, ale nie w maratonach. Gdy stres jest krótki, intensywny, a potem znika, system działa perfekcyjnie. Ale gdy stres staje się przewlekły, gdy jest codziennością, która nie ustępuje, wtedy ten sam mechanizm może się obrócić przeciwko zdrowiu. Podwyższone ciśnienie krwi, chroniczne napięcia mięśniowe, problemy ze snem i wypalenie. Bo mężczyźni są biologicznie zaprojektowani do ostrej akcji, nie do noszenia ciężaru miesiącami. I tutaj, tutaj zaczyna się twoja rola. Teraz przejdźmy do kobiet, do nas, do progesteronu. Tutaj nauka odkryła coś rewolucyjnego. Kobiece ciało posiada wbudowany, naturalny system ochrony przed stresem, który aktywuje się w określonych fazach cyklu. Posłuchaj tego uważnie, bo naprawdę to zmienia wszystko. Jest taka faza w twoim cyklu, faza lutealna, która zaczyna się po owulacji i trwa aż około dwóch tygodni do końca, do miesiączki. W tej fazie progesteron zaczyna wzrastać. I badania z dwa tysiące dziesiątego roku pokazały coś niesamowitego. Kobiety w fazie lutealnej mają znacząco niższą hormonalną odpowiedź na stres w porównaniu do fazy folikularnej. No, jeszcze raz to powiem. Faza lutealna, czyli ten czas, który często jest przedstawiany jako trudny czas, jako P M S, jako moment, gdy no, czasami jesteś taka no, nie do wytrzymania. W rzeczywistości może być czasem twojej największej stabilności emocjonalnej i odporności na stres. Hmm.
Siedziałam, gdy to przeczytałam i tak pomyślałam, czekaj, czekaj, czyli przez lata mówiono mi, że jestem w tym czasie trudna, emocjonalna, niestabilna, a to był moment, w którym moje ciało było najbardziej odporne na stres? Tak, dokładnie tak, bo progesteron, ten piękny, ale niedoceniany niestety hormon, ma supermoce. W poprzednich odcinkach podcastu wspomniałam już, że progesteron i jego metabolit o nazwie allopregnanolon wchodzą w interakcję z receptorami GABA w Twoim mózgu. GABA to neuroprzekaźnik odpowiedzialny za spokój, relaks, wyciszenie. I wiesz, co jest ciekawe? To są te same receptory, na które działają niektóre leki przeciwlękowe. Czyli Twoje ciało naturalnie, samo, w każdym cyklu produkuje substancję, która działa jak naturalny lek przeciwlękowy. Co to oznacza w praktyce? A to oznacza, że w fazie lutealnej progesteron redukuje lęk, tłumi gwałtowne skoki kortyzolu, promuje głęboki, regenerujący spokój, zwiększa Twoją odporność emocjonalną, pomaga Ci zachować perspektywę w trudnych sytuacjach. Progesteron tworzy spokojną odporność. To jest Twoja biologiczna supermoc. I tutaj jest kluczowe zrozumienie. Gdy jesteś w fazie lutealnej i czujesz ten głęboki spokój, tę chęć do wycofania się, do refleksji, do spowolnienia, to nie jest słabość, to jest mądrość Twojego ciała. Twoje ciało mówi Ci, teraz jest czas na stabilność, na głębię, na spokój. Gdy to zrozumiesz, gdy przestaniesz walczyć z tym, a zaczniesz z tym współpracować, wszystko się zmienia. Ok, więc mamy już obraz. On, testosteron, akcja, skupienie, ochrona, natychmiastowe działanie. Ona, progesteron, spokój, stabilność, intuicja, głębia. I teraz najważniejsze pytanie. Jak to wygląda w prawdziwym życiu? Jak to zmienia wasze codzienne interakcje? Wróćmy do tej sceny z początku odcinka. Jest późny wieczór. Oboje jesteście wykończeni. Jedno zdanie za dużo i on eksploduje. Głośno, intensywnie, może trzaska drzwiami. Ty zamykasz się w sobie. Cicho, wewnętrznie. Może płaczesz w łazience. Tradycyjnie myślelibyśmy, jesteśmy tacy różni, nigdy się nie zrozumiemy. To konflikt. Ale gdy rozumiesz biologię, to nie konflikt, to komplementarność. Jego eksplozja to testosteron mówiący, muszę to rozładować fizycznie teraz. To jest jego sposób na powrót do równowagi.
Twoje zamknięcie się to progesteron mówiący: potrzebuję przestrzeni do przetworzenia, wewnętrznej ciszy, refleksji. To jest twój sposób na powrót do równowagi. I gdy to zrozumiecie, oboje, przestajecie osądzać. Przestajecie interpretować reakcję drugiej osoby jako atak na siebie. Zaczynacie widzieć taniec zamiast bitwy. Wyobraź sobie, że za tydzień znowu macie trudny moment, ale tym razem on czuje, jak napięcie rośnie i zamiast eksplodować mówi: kochanie, muszę się przejść, muszę to rozładować. Wrócę za pół godziny i wtedy porozmawiamy. I robi to. Wychodzi, może biega, może jeździ na rowerze, może po prostu idzie szybkim marszem naokoło osiedla. I wraca. Inny, spokojniejszy, gotowy do rozmowy. Bo wykorzystał swoją biologię konstruktywnie, nie destruktywnie. A ty? Ty czujesz, że słowa uwierają ci w gardle, że potrzebujesz ciszy. I zamiast zamykać się i robić z tego kwestię dumy, mówisz: potrzebuję piętnaście minut samotności. To nie jest odrzucenie ciebie. To jest moja potrzeba przetworzenia. Wrócę. I dajesz sobie tę przestrzeń. Może oddychasz głęboko, może piszesz w dzienniku, może po prostu siedzisz w ciszy i wracasz inna, bardziej uziemiona, gotowa do prawdziwej rozmowy. To jest transformacja. Nie walczycie z waszą biologią, współpracujecie z nią. I teraz chcę powiedzieć coś, co jest dla mnie osobiście najbardziej przełomowe w tej całej historii. Przez lata w kulturze, w mediach, w książkach o związkach słyszeliśmy tę narrację. Mężczyźni i kobiety są z różnych planet. To konflikt, który trzeba jakoś przezwyciężyć. Ale nauka mówi coś przeciwnego. Mężczyźni i kobiety nie są źle zaprojektowani. Są perfekcyjnie zaprojektowani do wzajemnego uzupełniania się. Jego szybka reakcja, twoja głęboka stabilność daje kompletny system reakcji na stres. Jego fizyczna akcja plus twoja emocjonalna mądrość daje zbalansowaną odpowiedź. Jego ochrona plus twój spokój dają harmonię. Żaden nie jest lepszy, oba są niezbędne. I gdy to naprawdę pojmiesz, nie tylko intelektualnie, ale sercem, coś się zmienia w sposobie, w jaki patrzysz na swojego partnera.
Bo przestajesz myśleć, dlaczego on nie może być bardziej jak ja? I zaczynasz myśleć, jak cudownie, że on jest inny niż ja, bo razem jesteśmy kompletni. To jest, to jest takie odzwierciedlenie Bożego projektu. Siła i czułość, akcja i spokój, impet i stabilność. Razem. Okej, ale wiem, co teraz sobie myślisz. Myślisz pewno, no pięknie to brzmi, ale jak to wygląda w praktyce? Co mam zrobić, no na przykład w poniedziałek rano, gdy znowu będzie trudno? Więc teraz dam Ci coś bardzo konkretnego, takie trzy praktyczne strategie, które możesz wprowadzić od jutra. Strategia pierwsza. I już wiele razy o tym wspominałam. Śledź swoją fazę cyklu. To brzmi prosto, ale naprawdę zmienia wszystko. Sama znajomość Twojego cyklu daje Ci moc. Druga strategia. Komunikujcie swoje potrzeby biologiczne. Brzmi to dziwnie, prawda? Ale spróbuj. Następnym razem, gdy czujesz, że napięcie rośnie, powiedz: kochanie, czuję, jak mój kortyzol rośnie. Wiem, że ty potrzebujesz akcji, a ja potrzebuję przestrzeni. Dajmy sobie dwadzieścia minut osobno, a potem wrócimy do rozmowy. Ok? Gdy nazywasz rzeczy po imieniu, gdy mówisz o hormonach, o biologii, nie o charakterze czy intencjach, wszystko staje się mniej osobiste, mniej bolesne. Przestaje być ty jesteś zły na mnie, ale staje się twoje ciało reaguje na stres. To jest subtelna różnica, która zmienia wszystko. I ostatnia, trzecia strategia. Planujcie z wiedzą o hormonach. Gdy wiecie już, jak działają wasze ciała, możecie strategicznie planować życie. Na przykład on ma trudny tydzień w pracy, nie planujecie dodatkowych stresujących wydarzeń. Dajcie mu przestrzeń do rozładowania napięcia, tak fizycznie. Przestajecie walczyć z biologią, zaczynacie z nią tańczyć. Zanim zakończę dzisiejszy odcinek, chcę powiedzieć jeszcze jedno. To, o czym dzisiaj rozmawiamy, czyli zrozumienie hormonalnego projektu waszych ciał, to nie tylko nauka albo ciekawostka biologiczna. To taka duchowa mądrość. Bo gdy widzisz, jak Bóg zaprojektował wasze ciała do wzajemnego uzupełniania się, małżeństwo przestaje być próbą przezwyciężenia różnic. Staje się celebracją komplementarności. Staje się żywym obrazem tego, jak różnorodność tworzy harmonię.
I nagle rozumiesz, że te wszystkie konflikty, o których mówiłaś, może nawet terapeutce, te wszystkie różnice, które cię irytowały, to nie były błędy projektu. To był sam projekt, zaprojektowany przez kogoś, kto wiedział dokładnie, co robi. Więc następnym razem, gdy on eksploduje, a ty zamykasz się w sobie, zamiast myśleć, jesteśmy tacy różni, to nigdy nie zadziała, spróbuj pomyśleć, jesteśmy tacy różni, bo mamy być. Razem tworzymy coś pięknego. Dobra, zbliżamy się już do końca i takie szybkie podsumowanie. Mamy tutaj cztery punkty. Pierwszy to testosteron u mężczyzn pomaga szybko reagować na stres, ale jest zaprojektowany do sprintów, a nie maratonów. Drugi punkt. Progesteron u kobiet tworzy naturalną ochronę przed stresem w fazie lutealnej. I to jest twoja supermoc. Trzeci. Różnice nie są konfliktem, są komplementarnością. Jego akcja plus twój spokój dają kompletny system. I ostatni punkt, bardzo praktyczny. Śledź cykl, komunikuj potrzeby, planuj z wiedzą o biologii. I na koniec moja osobista prośba, jeśli ten odcinek coś w tobie zmienił, nagle może zobaczyłaś swojego partnera innymi oczami, jeśli poczułaś ulgę, że to nie jest wasza wina, że jesteście różni, podziel się tym odcinkiem. Możesz wysłać go swojemu mężowi, koleżance albo siostrze, bo to nie jest wiedza, którą trzeba trzymać dla siebie, to jest wiedza, która może czasami uratować, pomóc związki. Jeśli chcesz więcej, to sprawdź naszą stronę natprofam kropka p l. Do następnego razu. Cześć.